Chcę wrócić do pewnego słowa zapisanego w Ewangelii Łukasza, 9 rozdział, od 57 wersetu. Chciałbym, abyśmy poprzez to słowo też sprawdzili swoje motywacje, swoje pragnienia, stan swojego serca przed Panem. Czy tak naprawdę nadal szczerze idziemy za Nim. Nadal kochamy Go, chcemy się Mu podobać i chcemy Mu służyć. Może odczytam. Gdy tedy szli drogą, rzekł ktoś do Niego, czyli do Jezusa: pójdę za Tobą, dokądkolwiek pójdziesz. A Jezus rzekł do niego: lisy mają jamy, a ptaki niebieskie gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma, gdzieby głowę skłonił. Do drugiego zaś rzekł: pójdź za mną. A ten rzekł: pozwól mi najpierw odejść i pogrzebać ojca mego. Odrzekł mu: niech umarli grzebią umarłych swoich, lecz ty idź i głoś Królestwo Boże. Powiedział też inny: pójdę za tobą, Panie, pierwej jednak pozwól mi pożegnać się z tymi, którzy są w domu moim. A Jezus rzekł do niego: żaden, który przyłoży rękę do pługa i ogląda się wstecz, nie nadaje się do Królestwa Bożego. A więc widzimy tu na początku ludzi, którzy część z nich chce iść za Jezusem, część Jezus mówi, żeby szli za Nim. I od razu na samym początku możemy dostrzec, że są zdyskwalifikowani. Obnażony jest stan ich serc, stan ich pragnienia serca. Pierwszy z nich mówi: pójdę za tobą, dokądkolwiek pójdziesz. W Ewangelii Mateusza jest tam mowa, że był to uczony w piśmie, który znał Boże Słowo i od razu zadeklarował, że pójdę za tobą, dokądkolwiek pójdziesz. Dlaczego został w jakiś sposób skasowany przez Jezusa, czyli powstrzymany? W języku greckim tam jest mowa o tym, że pójdę za tobą jako towarzysz, czyli będę ci towarzyszył. Dokładnie z języka greckiego to brzmi. Kto to jest towarzysz? Towarzysz to jest ten, który tak naprawdę nie bierze odpowiedzialności za służbę. Nie bierze odpowiedzialności za nic. Tak naprawdę chce tylko towarzyszyć, chce być obserwatorem, chce stać z boku, ale nie chce wziąć odpowiedzialności za wspólne dzieło.
To, co robisz, nie interesuje mnie do końca. Ja chcę obserwować, chcę ci tylko towarzyszyć. Czyli już widzimy stan serca tego człowieka. I co mówi mu Jezus? Znając jego serce i pragnienia, uświadamia mu, że tak naprawdę nie chciałby doświadczać tego, co on. Czyli lisy mają nory, ptaki niebieskie gniazda, ale Syn Człowieczy nie ma, gdzie by głowę skłonił. Czyli pokazuje mu, że pójście za mną to nie tylko cuda, znaki, splendor, jakaś pewna chwała, pokazanie się, jakieś, nie wiem, spalanie się w dziedzinach, w których czuję się dobrze, ale to jest poświęcenie, oddanie i nieraz trzeba zapłacić cenę, ponieść koszty za bycie moim uczniem, za naśladowanie mnie, za to, że będziesz szedł za mną, będziesz nie towarzyszem, ale będziesz współuczestnikiem mojego dzieła. I widzimy właśnie tutaj od razu, że Pan Jezus konkretnie mu mówi. Po co tak naprawdę chcesz iść za mną? Co chcesz zrobić? Zastanów się, jaką cenę przyjdzie ci być może zapłacić. I pójście za Jezusem to nie pod właściwie chwilą emocji decyzja. I za chwileczkę przychodzą problemy, trudności i ludzie się wycofują. To tak jak w małżeństwie. Dwoje ludzi deklaruje sobie wierność, miłość do końca, w zdrowiu, chorobie. A gdy przychodzą problemy, nie są w stanie na siebie patrzeć, rozchodzą się. 2-3 lata i nieraz jest po małżeństwie. Poszli pod wpływem emocji. Tak naprawdę nie chcieli brać odpowiedzialności za małżeństwo. Chcieliby druga strona zaspokajała ich potrzeby. Chcieli być towarzyszem, ale nie człowiekiem, który jest gotów poświęcić się dla drugiej osoby. Ostatnio rozmawiałem z taką koleżanką w pracy. Pytam się, co tam u jej córki, bo to już ma trochę lat, a uczy się, mówi, teraz doktoryzuje się, nie wyszła za mąż. Ona mówi, nie, nie. Zresztą rozmawiałam z nią i powiedziała krótko, mamo, dla mnie teraz najważniejsza jest nauka. Owszem, idę czasem tam do kolegów, koleżanek na imprezy, no ale patrzę się, ten kolega po rozwodzie, ta koleżanka po rozwodzie. Po co ja mam sobie komplikować życie? Wolę zostać sama, niż męczyć się z kimś, kto jest nieodpowiedzialny i niedojrzały. Kto nie chce brać ciężaru odpowiedzialności za małżeństwo. I ten człowiek chciał towarzyszyć, chciał być tylko towarzyszem w drodze za Jezusem. Tak naprawdę, czy na takiej osobie można cokolwiek zbudować? Czy taką osobę, z taką osobą można iść dalej?
Czy stać się na rezygnację z różnych rzeczy, z różnych przyjemności? Czy wiesz, jakie koszty będziesz musiał ponieść, idąc za mną? Czy jesteś na to gotowy? Czy jesteś gotowy na poświęcenie? Pamiętamy fragment z Dziejów Apostolskich. Barnaba, Paweł jako misjonarze głosili Ewangelię. Barnaba wziął ze sobą siostrzeńca Marka i w pewnym momencie Marek nie chciał pomagać, nie chciał współpracować z Pawłem, z Barnabą. I Paweł powiedział, ja nie chcę go brać na kolejną misyjną działalność, dlatego że nie można na tej osobie polegać. I pokłócili się i rozeszli. Paweł wziął Sylasa, a Barnaba wziął Marka, siostrzeńca, i poszli w drugą stronę. Oczywiście Barnaba zajął się Markiem. Później widzimy, że Marek stał się osobą dojrzałą, odpowiedzialną, na którą można było polegać, ale musiał minąć pewien czas, musiał dojrzeć. Natomiast Paweł chciał mieć kogoś, na kim może oprzeć się, na kim może polegać, kto nie zawiedzie. I Jezus szuka takich ludzi gotowych do poświęcenia, gotowych, by dzielić z Nim wspólną pracę, wspólne dzieło. Nie da się osiągnąć celu bez wysiłku, trudu, bez poświęcenia, rezygnacji z przyjemności, tylko przyglądając się. A więc po co chcesz mi towarzyszyć? Po co chcesz iść za mną? Ptaki niebieskie mają gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma gdzie by głowę skłonił. A więc pomyśl, co cię czeka. Co może cię spotkać w życiu. Paweł był zaprawiony w boju, można powiedzieć, że doświadczony. Umiał obfitować, umiał też głód cierpieć. Na tym polega bycie wiernym Chrystusowi, że bez względu na sytuację, na okoliczności jestem stały, jestem wierny, można na mnie polegać, wykonuję dzieło Pańskie, jestem gotowy do poświęceń. Do drugiego Jezus mówi, pójdź za mną. A ten rzekł, pozwól mi najpierw odejść i pogrzebać ojca mego. I postawa, można powiedzieć, wydaje się na początku pozytywna. No, chcę się zająć ojcem, chcę być może towarzyszyć mu do momentu śmierci. Chcę w jakiś sposób zaopiekować się. Nie było wtedy emerytur, jak wiemy, w Starym Przymierzu. Dzisiaj jest zupełnie inaczej. I można powiedzieć, że na początek postawa pozytywna. Ale kiedyś pewien misjonarz zapytał takiego zdolnego Turka, dlaczego nie studiujesz na Zachodzie? Mógłbyś mógłbyś mieć pewne osiągnięcia, byłbyś człowiekiem, który zdobędzie wykształcenie, poszerzyłbyś swoje horyzonty. A on mu powiedział, że najpierw muszę pogrzebać ojca mego.
I o co tu chodziło? Chodziło, że miał pewne zobowiązania wobec rodziców i wobec krewnych. Dopiero gdy spełni te zobowiązania, będzie mógł rozpocząć studia. Prawdopodobnie chodziło to o opiekę nad ojcem do śmierci. Kiedyś może będę studiował. Kiedyś może pójdę za Tobą, Panie Jezu. Kiedyś może zdecyduję się pójść za Tobą. Pozwól mi najpierw pogrzebać ojca mego. Później. Najpierw zobowiązanie. Najpierw coś. I nieraz, gdy słuchamy ludzi, nieraz mamy też doświadczenia stąd, słyszymy, no teraz nie, teraz no, ja muszę najpierw wyszaleć, ja muszę najpierw skorzystać z życia. Później posłucham o Bogu, później zdecyduję się wierzyć, później zdecyduję się pójść za Bogiem. No teraz chłopak, no dziewczyna i wymówek tysiące, studia. Jeśli teraz pójdę za Jezusem, no to mama mi nie da na studia. Mieliśmy też takie sytuacje. Trudności, okoliczności później. Odkładanie tej decyzji na potem. Najpierw moje, najpierw pewne zobowiązania, najpierw coś muszę wykonać. Najpierw muszę zasłużyć sobie na zbawienie i tak dalej, i tak dalej. Można było tutaj mnożyć te przykłady. Pan Jezus chce być pierwszy w naszym życiu. Chce być kimś najważniejszym. I Darek, pamiętam, pastor z Jasła, jak się nawrócił, to chodził z Asią, spotykali się i on powiedział Asi, ze względu na Chrystusa nie porzucę Chrystusa ze względu na ciebie. Chrystus dla mnie stał się kimś najważniejszym, kimś najcenniejszym. I Asia no, zrozumiała, że po prostu albo się musi nawrócić, albo muszą się rozstać. I przyszedł moment, że Asia się nawróciła. Ale Darek postawił sprawę jasno. Chrystus stał się kimś najcenniejszym dla mnie. Nie odkładał na później pewnych rzeczy. I Asia również się nawróciła. I co mówi Pan Jezus do tego człowieka? Grzebanie umarłych fizycznie zostawcie ludziom umarłym duchowo. Z języka greckiego dokładnie to oznacza. Grzebanie umarłych fizycznie zostawcie ludziom martwym duchowo. A więc ludziom, którzy nie zrozumią, ludzi, którzy powierzyli swoje życie Chrystusowi, którzy mają przyćmiony umysł, którzy tak naprawdę nie rozumieją pewnych duchowej rzeczywistości. Człowiek martwy tak naprawdę nie pełni swojej woli. Za niego decydują, często gdzie go pochować, jak go ubrać, jak go umalować. Żyją zupełnie inną rzeczywistością. A więc grzebanie umarłych fizycznie zostawcie ludziom umarłym duchowo. A ty chodź za mną.
I można powiedzieć, że bardzo często ludzie właśnie mają takie zobowiązania, to ich trzyma. To powoduje, że nie są w stanie rozwinąć się, pójść dalej, bo jest jakaś przeszkoda, bo coś muszą wykonać, bo zaplanowali sobie zupełnie coś innego. I bardzo często rozmija się to właśnie z wolą Bożą. Abraham, gdy usłyszał słowo od Boga, wyjdź z domu ojca swego, od rodziny swojej i idź do miejsca, do którego ci wskażę, a uczynię z ciebie naród wielki. I gdyby Abraham pozostał w domu ojca swego, to miejsce stałoby się jego grobem tak naprawdę. Nie wykonałaby się Boża wola, nie spełniłyby się Boże obietnice w życiu Abrahama. I bardzo często właśnie te zobowiązania, to, co mamy, to, co nas trzyma, powoduje, że obracamy się wokół takiego starego stylu myślenia, takich stereotypów, tradycji różnych, które wiążą ludzi i trzymają. Dopóki nie odpowiedzą Bogu, by iść za Nim, nie ruszą się z miejsca, nie pójdą dalej. To spowoduje, że tak naprawdę umrą. Więc Chrystus ma być kimś najważniejszym. Jeśli nie pójdziesz teraz, to tak naprawdę nie pójdziesz nigdy. Jezus to wiedział. Jeśli zostawisz sobie coś, jeżeli nie zdecydujesz się tak naprawdę pójść za mną, to nigdy nie pójdziesz. Często ludzie odkładają tą decyzję, jak już będą starsi, jak już wyczerpię to życie, to po prostu wtedy może się zdecyduję. Bardzo często do tego nie dochodzi. Nie mają już takiej możliwości. A ich myślenie jest zupełnie inne. I do trzeciej osoby Jezus mówi, znaczy ta trzecia osoba mówi, pójdę za Tobą, Panie, pierwej jednak pozwól mi pożegnać się z tymi, którzy są w domu moim. A Jezus rzekł do niego, żaden, który przykłada rękę do pługa i ogląda się wstecz, nie nadaje się do Królestwa Bożego. A więc trudno jest rozstać się z czymś, co tak naprawdę kochamy. Bardzo trudno jest pozostawić coś, co kochamy. I bardzo często ludzie zostawiają sobie coś. I to powoduje, że później rezygnują z Chrystusa. Wracają do starego życia. Jezus powiedział, kto przykłada ręce do pługa i ogląda się wstecz, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Również kiedyś tutaj słyszeliśmy o tym, że Rolnik, gdy trzyma pług, wystarczy, że się odwróci, automatycznie schodzi z tej prostej linii. Zaczyna albo slalomem robić tą grządkę, albo w ogóle schodzi z tego toru. Jest bardzo trudno utrzymać właśnie pług, nie patrząc na cel, na przód. I Jezus nawołuje, by iść za Nim na 100%, by trzymać się Jego drogi, by tak naprawdę nie odwracać się, nie patrzeć się wstecz na to, co pozostawiliśmy, na ten świat. Znamy ten fragment, o którym mówi Paweł, że Demas mnie opuścił, umiłowawszy świat doczesny. Być może ukochał grzech, jakieś przyjemności, być może bogactwo go skusiło. W każdym razie zaczął oglądać się wstecz. Pamiętamy żonę Lota, gdzie Bóg powiedział: nie patrz, nie oglądajcie się wstecz, tylko uciekajcie w góry. Ale zostawili majątek. Żona Lota odwróciła się jednak, jak Sodoma i Gomora była niszczona, i zamieniła się w słup soli. A więc nie wracaj, jeśli decydujesz się pójść za Jezusem, nie oglądaj się wstecz. Paweł pisał, że zapominam o tym, co za mną, a zdążam do tego, co przede mną. Zdążam do nagrody, do celu, która czeka na mnie w górze. A więc patrzeć na ten kierunek, którym jest Chrystus, zbawienie, życie i służba dla Niego. Bardzo często, gdy ludzie zaczynają wracać do tych starych rzeczy, zostawiają sobie nieraz coś w swoim życiu, to tak naprawdę to ich później niszczy. To też zatrzymuje ich na tej drodze za Bogiem. I powoduje takie rozdwojenie, że zaczynają na początku żyć częściowo dla Boga, częściowo dla świata. I taki, jak to ktoś powiedział, ni pies, ni wydra. Nie wiadomo, kto to jest. Tracą swoją tożsamość. W przypowieściach Salomona są takie słowa 25-26. Sprawiedliwy, kto jest chwiejny przed bezbożnym, jest jak zmącone źródło albo skażony zdrój. Sprawiedliwy, który jest chwiejny przed bezbożnym. A więc musimy być czytelni. Musimy być ludźmi, którzy jeśli decydują się pójść za Jezusem, to nie wracają wstecz. Bardzo często jest tak, że ten człowiek mówi, że pozwól mi najpierw pożegnać się z Ojcem, pożegnać Ojca swego. I to jest powrót do przeszłości. Pamiętam, jak zacząłem grać tutaj w tym kościele, nawróciłem się. Grałem jeszcze po weselach. Jeszcze miałem pewne zobowiązania wobec tych ludzi, z którymi zarabiałem, dorabiałem sobie. I powiedziałem, że już nie chcę grać. Zresztą chłopaki też mówili mi, Krzysztof, Jacek, wtedy jeszcze nie byli pastorami.
Mówili, słuchaj, musisz wybrać. Nie da się śpiewać po prostu wulgarnych piosenek, a później śpiewać o Chrystusie. To się gryzie. Tak, to jesteś innym człowiekiem. No ale gdy przyszedłem tam do tamtych chłopaków, mieliśmy też próby, no słuchaj, mamy zobowiązania, są wesela, no jak tak, nie możesz nas tak zostawić, musielibyśmy wszystko odwoływać. No i zacząłem troszkę jeszcze grać z nimi na próbach, zaczęło mi świetnie wychodzić wszystko, jak super. No tak mówię, a nie możesz tego pogodzić? Mówi, może jednak po wesele będziesz grał, przyjdziesz do kościoła, sobie zagrasz. To wiedziałbym, że to byłby mój koniec. Po prostu wróciłbym do starego życia. I musiałem zdecydować. I w końcu powiedziałem, słuchajcie, postaram się załatwić kogoś na moje miejsce. I był taki kolega, którego przekazałem mu to, co ja gram. On przejął pałeczkę, a ja byłem wolny. A więc nie żegnajcie się. Odcinajcie pewne rzeczy. Nie pozwólcie, by ta przeszłość, by te stare życie miało wpływ na nowe życie. Nie można dwom panom służyć. Znamy również ten fragment. Bo albo jednego będziecie miłować, a drugim pogardzicie. Nie można służyć Bogu i mamonie. Czyli jak kochamy Chrystusa, to idziemy za Nim, a nie grzebię się w przeszłości. Nie cofam się do przeszłości. Nie patrzę wstecz, że coś zostawiłem, coś, co sprawiało mi przyjemność, bo to w konsekwencji mnie zniszczy. Pan Jezus powiedział takie słowa w Ewangelii Łukasza 9, 23-26. Kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Weźmie krzyż swój i codziennie i mnie naśladuje. Kto bowiem chce zachować duszę swoją, straci ją. Kto zaś straci swoją duszę dla mnie, ten ją zachowa. Bo cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, jeśli samego siebie zatraci lub szkodę poniesie. Zaprzeć się siebie, czyli należę do Chrystusa. Nie wracam do przeszłości, jestem nowym człowiekiem. Chcę Jemu służyć. Pan Jezus, gdy powoływał apostołów, nie byli oni doskonali, ale zostawili. Jak usłyszeli, pójdź za mną, zostawili wszystko i poszli za Jezusem. Mimo że nieraz zawalali, mimo że upadali, to jednak wytrwali przy Chrystusie, oprócz oczywiście Judasza. Poszli. Można było na nich liczyć, można było na nich polegać. Jak my dzisiaj pojmujemy chrześcijaństwo? Czy rzeczywiście pojmujemy je tak jak Jezus? Czy mamy swoją własną wersję chrześcijaństwa? Czy rzeczywiście chodzi nam o to samo, co Jezusowi? Jakie są nasze dzisiaj pragnienia, nasze motywacje chodzenia z Chrystusem, bycia przy Nim, życia dla Niego?
A więc nie możemy być ludźmi, którzy tylko towarzyszą Jezusowi w chrześcijaństwie, ale być ludźmi, którzy są zaangażowani, pełni pasji dla Niego. Nie możemy być również ludźmi, którzy ciągle oglądają się wstecz. Albo są rzeczy ważniejsze, które pochłaniają nas całkowicie, także nie mamy czasu, by iść za Jezusem. Jaki jest dzisiaj stan naszego serca? Jezus to pytanie zadaje mi, ale również każdemu z nas dzisiaj. Kim jest w naszym życiu? Czy jest tą najwartościowszą osobą, najcenniejszą? Czy idziemy za Nim na 100%? Kiedyś Jezus posłał 72 uczniów, by zwiastowali Ewangelię. Gdy wrócili pełni radości, byli zachwyceni chrześcijaństwem. Ale gdy Jezus mówił im trudne rzeczy, to powiedzieli: twarda to mowa, któż jej słuchać może? I odeszli. Czy Jezus się ugiął? Czy Jezus zrezygnował ze swojego nauczania, z prawdy słowa? Nie. Mogli odejść. Nie zatrzymywał ich. Powiedział tylko do 12, czyli wy chcecie odejść? I co powiedzieli? U Ciebie są słowa żywota wiecznego. Ty jesteś Chrystus. Wierzyli Chrystusowi, wierzyli w Jego słowo, polegali na tym słowie. U Ciebie są słowa życia wiecznego. I wytrwali, można powiedzieć, do końca. A więc każdy sam musi zdecydować, by pójść za Jezusem. Każdy z nas ma prześwietlać swoje serce, czy idę za Nim na 100%, czy chcę Mu się podobać, czy kocham Go, czy jest kimś najważniejszym dla mnie. Nikt, kto szczerze idzie za Jezusem, nie powie, że zmarnował życie. Raczej są wszyscy szczęśliwi i do końca wierni. W Psalmie 37, w 5 wersecie są takie słowa i tym chciałbym zakończyć. Powierz Panu drogę swoją, zaufaj Mu, a On wszystko dobrze uczyni. Piękne słowo. I myślę, że każdy z nas mógłby to potwierdzić. Gdy zaufaliśmy Bogu, możemy z radością kroczyć za Nim, choć chwile są różne. Amen.